Cześć, witam Was wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj jest środa, jest ładnie. U mnie na zegarku 8:44. Ja już od rana oczywiście pracuję, ale mam chwilkę dla Was, żeby porozmawiać na temat ubezpieczenia dzieci. Jeśli ktoś mnie obserwuje na Facebooku, to wie, że wczoraj na Facebooku również był poruszany ten temat, więc teraz chciałabym Wam opowiedzieć. Dzieci pojawiają się, słuchajcie, to jest taka pierwsza myśl, kiedyś tam się pojawia i mówimy, okej, będę miała dziecko, będziemy mieli dzieci i się zaczyna fajna zabawa. Fajna zabawa jest czasami, potem jest różnie, tak jak te róże mają kolce, takie dzieci i ich wychowanie no ma czasami sporo kolców w trakcie, szczególnie chyba w okresie dojrzewania, a wiem co mówię, mam dwoje nastolatków w domu, więc słuchajcie, no ale mamy nasze dzieci, którym możemy pomóc w życiu właśnie tymi ubezpieczeniami. Kiedyś było tyle prościej, że w szkołach był obowiązek ubezpieczenia dzieci, chociaż tak naprawdę to nigdy nie był obowiązek, no ale tak się mówiło, że w szkole trzeba było ubezpieczyć dzieci. Od paru lat szkoły już tak naprawdę nie mogą w tym uczestniczyć. Każdy z rodziców sam powinien o to zadbać. No i słuchajcie, no dzieje się z tym różnie, tak? Ja patrząc po moich znajomych, może z uwagi na to, że często rozmawiamy na temat ubezpieczeń, z uwagi na to, że ja jestem trochę sfiksowana na ich temat, no to oni mają, bo wiedzą, że tak naprawdę w granicach między 50 a 150 zł naprawdę można zrobić bardzo szeroki zakres ubezpieczenia dla dzieci. Są nawet firmy takie, które mają, ja to tak nazywam, bo w sensie ja to tak nazywam, kolega mi kiedyś powiedział, że on to nazywa tak zwanym płaczliwym świadczeniem. Więc jeśli dziecku coś się stanie, ale nic na tyle poważnego, że nie wiem, nie złamie ręki, nogi, nie wiem, nie będzie miało szwów, czyli będzie konieczność pobytu na sorze, ale no nic się wielkiego nie zadzieje, bo po badaniach stwierdzą, że jest wszystko w porządku, no to wówczas firmy wypłacają takie raz w roku, takie jednorazowe świadczenie i ono jest różne, słuchajcie, od 100 do 200 zł, więc zobaczcie, już chociażby takie jedno zdarzenie powoduje tak jakby, że składka się zwraca, ale to oczywiście nie o to chodzi. To chodzi o to, że w momencie, kiedy dzieciom coś się stanie, mówimy o tym okresie zarówno przedszkolnym, szkolnym, jak i szkoły średniej i studentów też, bo to ubezpieczenie jest do czasów, aż się uczy. Jeśli cokolwiek się stanie, to będzie wypłata świadczenia. Ile firm? Tyle możliwości. Ja osobiście robię w dwóch firmach i nie jest to jedna z tych główniejszych, z którą kiedyś zawsze żyliśmy.
Inne są, bo mają zdecydowanie lepsze zakresy. I słuchajcie, to też jest z tym ubezpieczeniem tak, że nie musicie do mnie przyjeżdżać. Ja Wam wysyłam link. W jednej z tych przykładowo firm jest tak, że to Wy wybieracie sobie, jaki pakiet chcecie. Potem wybieracie, wpisujecie swoje dzieci, które chcecie, żeby były ubezpieczone, bo na jednej polisie można ubezpieczyć wszystkie dzieci, które się posiada. Zatwierdzacie, płacicie i to jest po temacie. Zgłoszenie szkód też jest w wersji elektronicznej bądź na infolinii, więc jest bardzo szybko. Więc naprawdę uważam, że fajnie było, że szkoła nakładała na nas obowiązek, mimo że to nie było to obowiązkiem. Natomiast wtedy zdecydowanie więcej dzieci było ubezpieczonych, bo teraz no, są sytuacje, że coś się dziecku stanie, no i nie ma żadnego świadczenia, bo przykładowo no, nie było tego ubezpieczenia, tak? Więc pamiętajcie, drodzy rodzice, nie trzeba nigdzie jeździć, wystarczy zadzwonić i będzie zrobione ubezpieczenie. Pieniądze 50 bądź 150 w takich granicach naprawdę już jest świetne, świetne ubezpieczenie i oczywiście jest to składka jednorazowa, płacona raz w roku. Ok. Pozwólcie, że popatrzę sobie na moje notatki z wczorajszego live'a na Facebooku, bo tam, że tak powiem, miałam obrazki. To sobie zobaczcie na Facebooku na Leo Ubezpieczenia. Drugą rzeczą, o którym warto pomyśleć już kiedy nasze dzieci są w wieku przedszkolnym. Ja wiem, że to jest dosyć szybko, ale ja osobiście, wynika to oczywiście z tego, że pracowałam w ubezpieczeniach, więc sama wiedza, sama świadomość pewnych rzeczy jest zupełnie inna. Ja w tym wieku, jak już dzieciaki były w przedszkolu, myśląc o tym, że mamy z mężem dwójkę dzieci rok po roku, jak będą chcieli pójść na studia, czy jakieś kupić mieszkanie, to się to zadzieje rok po roku. <laughs> Więc nie przypuszczałam wtedy, że będzie taka inflacja, że będzie wojna na Ukrainie i wartość naszego pieniądza i sytuacja będą trudne. Tym bardziej się cieszę, że wówczas podjęłam taką decyzję i zaczęłam odkładać moim dzieciom na przyszłość, tak? W planie są to studia, jak nie będą studia, to na początek ich życia. No i teraz tak, jeśli chodzi o tą polisę, to wiecie, są plusy i minusy. Za co ja lubię osobiście wpłacać na polisę, to, że to nakłada na mnie obowiązek co miesiąc wkładania jakichś pieniędzy. Oczywiście, jeśli nie chcecie, możecie wkładać sobie do słoika, ale wiecie, jak to jest z takim odkładaniem, że tak powiem, do tego przysłowiowego słoika. A ja w tym miesiącu nie mam inne wydatki, przykładowo ubezpieczenie samochodu, dam za miesiąc. Za miesiąc nie, bo to wakacje, bo coś tam muszę zrobić, więc z reguły jest sporo rzeczy, które nam tak jakby uniemożliwiają to odkładanie, tak? A polisa, ja jak, że tak powiem, nawet nie pamiętam, to dostaję SMS-a z firmy, przypominamy, zbliża się okres płacenia za polisy i płacę. Więc słuchajcie, nigdy oczywiście nie jest za późno na odkładanie na takie polisy. Zawsze może być to różny cel dla dzieci. Może być na studia, może być na później. To już od Was zależy, ale im szybciej zaczniecie o tym myśleć, tym potem będzie prościej. Ja liczę na to, że pójście moich dzieci na studia, jeśli pójdą oczywiście, że będzie mi zdecydowanie prościej, bo dzisiejsze czasy i ceny, a że tak powiem, moje dzieci już są w szkołach średnich, więc już niedługo mnie czeka ta przyjemność wysyłania dzieci na studia, aby się dostały tam, gdzie będą chciały, jak już przyjdzie na to czas. Ale jak myślę o finansach, to, że tak powiem, jest mi trochę słabo przy dwójce, więc liczę na to, że polisa na początku, pieniądze z tej polisy pomogą nam rozpocząć. A co będzie dalej, to zobaczymy. Kolejny, słuchajcie, przykład to opowiedziała mi koleżanka, bo ja już nie mam dzieci komunijnych, ona natomiast ma dziecko komunijne, które w chwili obecnej było u komunii w zeszłym tygodniu i prezenty. I słuchajcie, i takie prezenty niestety są w dzisiejszych czasach nieco inne niż za naszych czasów, bo za moich czasów to był zegarek, encyklopedia papierowa, ewentualnie jakieś radio. No teraz te prezenty są zdecydowanie inne, więc takie prezenty jak telefony, hulajnogi, nie wiem, co dostają, telewizory, bo też tak słyszałam, że takie rzeczy są, również się można ubezpieczyć, tak? Chociażby telefon, który jest drogi, może upaść, wypaść podczas jazdy na hulajnodze, na placu zabaw, cokolwiek, słuchajcie, takie rzeczy też ubezpieczamy. I jeszcze jedna rzecz, o której Wam dzisiaj powiem, jeśli chodzi o ubezpieczenie dzieci. Jeśli macie jako rodzice ubezpieczenie domu bądź mieszkania, to mam nadzieję, że agent Wam tam dał obowiązkowo OC w życiu prywatnym. Bo pamiętajcie, że my odpowiadamy za to, co zrobią nasze dzieci. Dzieci w wieku, nie wiem, przedszkolnym, no to wiecie, granie w piłkę, kamienie, patyki, jazdy rowerem, tak? Podczas których może się zdarzyć. No takie dzieci jak moje nastolatkowie, no mogą zrobić zupełnie inne problemy, chociaż czy jedno, czy drugie może w sklepie zwalić, wiecie, albo jakiś drogi alkohol, albo perfumy w perfumerii, tak? Jeśli <laughs> córka chodzi przykładowo do perfumerii i sprawdza i chce coś tam sobie kupić, więc sytuacje mogą być różne.
Pamiętajcie proszę właśnie, że to OC w życiu prywatnym chroni wszystkich Waszych domowników, w tym też dzieci. Jeśli natomiast Wasze dziecko w szkole średniej jest gdzieś poza domem, to warto mieć to OC rozszerzone o OC najemcy, czyli za wszystkie szkody, które wyrządzi Wasze dziecko w mieniu najmowanym, czy to jest w internacie, czy to jest na jakiejś stacji, będzie objęte Waszym ubezpieczeniem. Jeśli nie posiadacie tego rozszerzenia, warto popatrzeć, zapytać, dopytać. Jeśli nie macie ubezpieczenia, to oczywiście, słuchajcie, zapraszam do mnie. Więc to jest kolejny przykład ubezpieczenia, które warto mieć, bo te nasze dzieci, ja wiem, że one szybko chcą być dorosłe, a dla nas one długo będą dzieci, ale OC w życiu prywatnym naprawdę przydaje się w każdej sytuacji, bo te dzieciaki co robią, no zresztą nam starszym też się sporo rzeczy może przytrafić, to nie dziwmy się, że dzieciom się to zdarza. Więc słuchajcie, ubezpieczenia szkolne tak zwane, czyli to, jak coś im się stanie, ubezpieczenie na przyszłość, tak, czyli na ich przyszłość bliższą bądź dalszą, ubezpieczenie tych prezentów komunijnych, no i OC w życiu prywatnym. To są według mnie 4 polisy, które zabezpieczą Was i Wasze dzieci, ich przyszłość, ich zdrowie i te nieszczęśliwe wypadki będą może przyjemniejsze, przyjdzie odszkodowanie i będzie można przykładowo za to sobie coś kupić. No i słuchajcie, jeśli macie jakieś tematy, o których byście chcieli rozmawiać, bo wiecie, to ja wymyślam tematy, ale nie chciałabym ich nakładać, to jak najbardziej piszcie, dzwońcie, zapraszam do kontaktu, a w chwili obecnej życzę Wam miłego i spokojnej środy, miłego tygodnia i do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć!